Start z chorągiewki. I gonitwa się rozpoczęła. Najlepiej start przyjął Angus i on galopuje na czele. Pozostałe konie raczej razem. Tutaj troszeczkę wyłamuje Sunbelina. O i teraz Angus i Sunbelina są na czele. Na miejscu trzecim galopuje Banderos, później Re Double, ostatni jest Azkaban. Skoczył pierwszy płot, czyściutko. A teraz znowu troszeczkę wyłamała Sunbelina i na czele jest Angus. Drugi płot z problemami Re Double, z problemami także Azkaban, ale wszystkie konie pokonały płot prawidłowo. Za chwilę kolejny. Jako pierwszy będzie skakał Angus, tuż za nim Sunbelina. Z problemami Azkaban troszeczkę stracił. Trzeci jest Banderos, czwarta Re Double. Na czele dalej Angus, dalej tuż za nim Sunbelina, później Banderos, Re Double i Azkaban. Teraz troszeczkę stawka się zgrupowała. Z niewielką przewagą prowadzi Angus, druga jest Sunbelina, dalej Re Double, Banderos i ostatni wciąż Azkaban. Teraz z przewagą prowadzi Angus. Pokonał kolejny płot. Troszeczkę niestety jednak przy tym wyłamał. Ale wciąż jednak prowadzi. Druga jest w tej chwili Re Double. Ostatni wciąż Azkaban. Kolejny płot i znów jako pierwszy pokonuje go Angus. Tuż koło niego galopuje w tej chwili Re Double. Ta przewaga Angusa troszeczkę się zmniejszyła. Trzeci jest Banderos, na czwartym miejscu Azkaban. No ostatnie miejsce teraz odpada Sunbelina. Troszkę gorzej teraz skoczyła. Dalej na czele Angus, dalej Re Double, Banderos, Azkaban i Sunbelina. Za chwilę kolejny płot, wciąż na czele Angus. Bardzo ładnie skacze, na miejscu drugim. Wspólnie teraz galopują Banderos i Re Double. Później Azkaban odpadła, już Sunbelina ma do tej grupy stratę ładnych kilku długości. Angus z przewagą, dalej Banderos, Re Double, Azkaban i Sunbelina.
I kolejny płot w ładnym stylu pokonany przez Angusa. On prowadzi. Na drugim miejscu jest już koniec, zbliżamy się do celownika. Prowadzi z przewagą Angus. O drugie miejsce walczą i to skutecznie walczy Azkaban, który pokonuje tutaj Banderosa. Czwarta jest Re Double. Finiszuje także ładnie San Belina, będzie czwarta. I na celowniku Angus jest pierwszy, drugi Azkaban, dalej Banderos, San Belina i Re Double.